Witajcie na moim kanale, z tej strony Ada i dzisiaj e, zrobimy same quizy, mm, tę stronę i robimy pytania o Palionie. Nie wiem, czy znacie takiego youtubera jak Palion e, i jakby no, kiedy się urodził? Kiedy on się urodził? Urodził się siedemnastego grudnia, bo go nie oglądałam dawno. Jak się nazywa? Paweł Palion. Oglądałam go kiedyś i no. <gasps> Bo w Krakowie tutaj? O, ja nie wiedziałam, serio, nie wiedziałam. Swój pierwszy kanał na YouTube. O Boże. Ej, ale ja coś... No nie, ja serio strzelałam? Dobra, nie wnikam. Jakie ma piosenki, ale, ale i wreszcie dobiję, ale, ale i milion pływą w jeziorze Creeper i na twarzy wybuch, ale, ale milion. Milion. Jak najpierw nazwał się jego pali... Nie wiedziałam, naprawdę nie wiedziałam, czy ma rodzeństwo. Tak, siostra. To wiem, w jaką gra, gra najczęściej. No, oczywiście, że nie w Brawla, Robloxa czy Fortnite, tylko w Minecraft. Brawo, twój wynik. Dobra, przechodzę już do kolejnego. Dobra, teraz wzięłam sobie quiz. Czy możesz liczyć na subskrypcję od Paliona? Sprawdź, ile masz lat. Od dziesięciu do czternastu. Czy wiesz, kim jest Palion? Tak. Wiem. Posiadasz konto na YouTube? Tak. Czy zazwyczaj robisz... Co zazwyczaj robisz na YouTube? Słucham muzyki, oglądam, nagrywam. Nie mam konta, inna odpowiedź. Oglądam, no to te wszystkie trzy, bo o, słucham muzyki, tak. Oglądam też i nagrywam. No dobra, niech będzie nagrywam. E, dalej to ile masz subskrypcji? No dobra. No bo no. W ogóle liczę, że, że dobijecie mi, wiecie ile? E, dobijecie mi e, ten do trzydziestu na razie subskrypcji, a zrobię na tysiąc. Przesiaduję godzinę, czasami dwie, prawie cały, prawie przez cały czas. A godzinę, czasami dwie, no to to. Grasz w gry komputerowe po parą kilka razy w tygodniu, raz na miesiąc. Nie gram in... Tak, codziennie. O, mam szansę na podstawie twoich odpowiedzi. Myślałem, że masz szansę zdobyć subskrypcję od Paliona. Zadowolony, czy wręcz przeciwnie? Podziel się swoim wynikiem w komentarzu. Nie, ja nie będę, bo ja nie mam konta. Dobra, teraz spróbuję o Wojanowicach. Więc no, to ja zaraz do was wracam. Niestety nie mogłam znaleźć Wojanowic, e, więc Jak chyba tutaj, dobra. Jak dobrze znasz kanał Wojan? Ja, Jan na ma i, chyba jak ma na imię Wojan? Wojtek. Chyba ile lat ma Wojan? dwadzieścia jeden? O, to było, czy on ma dziewczynę, a jak chyba to jak ma na imię? No, oczywiście, że tak, nazywa się Kasia, tak nazywa się Magda, oczywiście, że Kasia. O Jezus Maria. Ile kanałów ma Wojan? No trzy. Jak nazywa się sklep Wojana? Wojan Buj, Wojan Shop, Wojan Cool. <laughs> Wojan Shop. pięć na pięć. Serio taki krótki, dobra. Mam już kolejne już dwa i, i zaraz będę. Dobra, o Wojanie kolejny? Nie wiem, lubisz Wojana? Tak pół na pół, ale przeważnie to tak. Lecz się? Serio? A jak nie? Ale krótki ten quiz. Ej, co jest grane? I mega lecz się. Serio? Dobra. E, teraz będę szukać o Kati. Dobra, zaraz do was wracam. Dobra. Znalazłam już quiz o Kati. Jak ma na imię? Jak ma na imię? Oliwia, Kasia, Basia czy Krysia? Kasia. Czy ma chłopaka? Tak ma. Ok, a jak ma na imię chłopak Kati? Wojan. Jaki jest jej ulubiony kolor? Oczywiście, że różowy. Czy Kati zna Paliona? Tak, to jego kolega? Tak. Jasne, jasne. A nagrywają razem filmy? Oczywiście. Czy Kati należy do Wojanowic? Tak, należy do Wojanowic. I, i jak Kati pierwszy raz poznała Wojana na balu w Minecrafcie przy jej domku z Dirta w Poznaniu? Tutaj. Jak Kati pierwszy... Chyba na balu, na balu. Nie wiem gdzie. Proste pytanie, czy Kati robi pranki na Wojanie, na Wojanie mimo to, że to jej chłopak? Tak, w Minecraft. Czy Kati nagrywa na YouTubie? Tak, nagrywa. A jak nagrywa na YouTubie, to jakie filmy najczęściej nagrywa?
Minecraft, League of Legends, Jezu. Czy Katy ma rude włosy? Kiedyś miała, miała, teraz ma blond. Tak, to ta. Jakie Katy ma oczy? Mi się wydaje chyba, że brązowe. I coś nie łapie ta ostrość. O, będziecie mieć bliżej. Chyba brązowe. Nie wiem, piszcie mi. Czy Katy obchodziła Sylwestra na, Wojan na Wojanowicach? Jasne, że tak. Zbudowała Katy na pokonanie Herobrine. Tęczę siły trzech przyjaciół, diamentowy posąg trzech bohaterów. Wieżą pokonania? Oczywiście, że trzecie, znaczy drugie co? Czy Katy ma kota? O Boże, nie wiem. Dobra, tam nie wiem, bo ja nie wiem tak szczerze. Chyba tak, ale ja nie wiem. Czy Katy robiła jakiś challenge? Challenge? Jezu, nie mogę się wysłowić. A Katy obchodziła urodziny Pawła Paliona? Tak. Nope. <laughs> Czy Katy nagrywa odcinek Mam najlepszy mieczek Minecraft? Nigdy. Czy Katy ma kanał gamingowy? Tak. Czy Katy kiedykolwiek nagrała odcinek? Jestem dziewczyną? Nie, w ogóle nie. Jak Katy najczęściej się ubiera, kiedy nagrywa na żółto, na srebro, na, na biało? Na różowo to chyba nie. Czy Katy ma dom w Minecraft? Na wzgórzu. Teraz nie do Katy. Gdzie mieszka Wojan? Że już tam. Mieszkał w Jarocinie. Mówił, że już tam nie mieszka. Teraz nie do Katy. Gdzie mieszka Wojan? No chyba w Warszawie, ale mieszkał w Jarocinie. Oglądałam jego ostat... ostatnie. A gdzie mieszka Palion? Co jest w mi albo jakoś tak w Poznaniu? Dobra, to to brakuje jednej odpowiedzi, aby zawarć wynik przewin. Ej, jednej jakiejś tutaj. Ej, co jest grane? Brakuje jednej odpowiedzi. Jakim cudem? Ja odpowiadałam na wszystkie. Ja widzę wszystkie zaznaczone. Ja nie roz... No ma. Dobra, poczekajcie. Zaraz znajdę e, i zaraz do was wtedy wrócę, nie będę przedłużać. Dobra, znalazłam. I tam, gdzie nie wiem, zaznaczyłam, musiałam e, odpowiedzieć. I to było tak, oglądacie najwyraźniej Katy codziennie. Nie, ja jej nie oglądam, tylko taki był quiz, a chciałam. Dobra, to ja teraz przechodzę do kolejnego quizu. A wy w tym czasie możecie zostawić mi subskrypcję. Znalazłam ten quiz, robi tylko prawdziwy fan Wojanowic. Dobra, robię to.
Teraz w ogóle pierwszy, na początku łatwy żart. Pierwsze trudne, jak zginął Ryszard. Na słodkiej wodzie, na kaktusie. Wiem, znowu o Ryszardzie. Kiedy zginął? Na live'ie. Gdyby coś, ja nie wiem, pierwszą pandę na serwerze. Widać e, ten psa. Mi się wydaje, że chyba pies. Pimpek. Tak się nazywa. Na chwilę koniec o zwierzakach. Teraz jak przezwa Nubek Paliona ogórek. Oglądałam, jak przezwał. Jak na początku miał przezwisko Palion, teraz trochę o Palionie. Włamywacz, ogór, Pipek. <laughs> To tak nazwał Palion Herobrine'a, a ogór chyba włam... Ogór. Włamywacz? Serio? O Boże. Ja to chyba oglądałam z koleżanką, jak Palion mówił na Herobrine. No teraz Pipek. Her... Co złe Herobrina? Czy każdy lubi Paliona na Wojanowicach? Tak. O, co jest? Jakim... Ej, no bez kitu, co jest? Dobra. Eee, ile piesuni ma Palion? Chyba dwa ma. Trzy? Ej, to ja chyba nie znam Wojanowic jakoś dobrze. <laughs> Nie znam chyba. Dla kogo Palion wybudował luksusową budę? Dla siebie, na tajną bazę i odpoczynek, dla swoich psów, dla osób, dla swoich psów. Fu, dobrze. Może teraz o Kati. Jak ma na Instagramie Kasia? O ten dźwięk Kasia Blaszczy chyba to. Huh. Dobra, ile lat ma Kasia? A myślicie, że ja to wiem? dwadzieścia jeden jest w wieku Wojtka, czyli to ta. Ha, ha, ha. Dobra, wszystko jest. Dobra. Czy Kasia nosi okulary na wadę wzroku? Nie. Czy Kasia miała pieska na Wojanowicach? Chyba tak, ale zaginął. Tak. Ouć. Ouć, to nie było w planach. Dobra, tak, ale zginął. Tak, co jest? Ile, Ka- ile lat Kasia jest już z Tojtem? cztery, trzy, dwa, mi się wydaje, że cztery. Trzy lata. Co jest? Trzy lata? Okej. Jak nazywa się naj, najlepsza przyjaciółka, współlokatorka Kasi? Olga, Ola, Olgita, Ola? Olga? Serio? Teraz o Wojciechu. Jak ma, jaki ma nick w Minecraft? Wojan. Jak nazwał Zieloną Wyspę? Wyspa Emeraldowa, Wyspa Żółwików, Wyspa Stefcia, Wyspa Emeraldowa. Jak nazywają się Wojanowice N M R? Nie wiem, dwa. On też je nazwał i stworzył Wojano. A, zero dwa, Wojanowice dwa zero. W jakim miesiącu ma Wojan? W kwietniu, w czerwcu? Chyba w czerwcu. W maju razem z... Jakim cudem w maju? Nie wiem, myślałam, że w czerwcu, nie wiem. dwadzieścia trzy. Bali się Nubka na początku? Nie. Trochę? Dobra, nie wnikam. Dużo ma produktów na swoim sklepie? Tak, dużo ma. Jak nazywa się sklep Wojana? Wojan Shop. Kurczę, nie... W... Nie! Źle. Nubku, jakiego przedmiotu ma najwięcej w ekwipunku? No dirta. Śmieci, że wodorosty, nasiona, sadzonki. Jezus. Do kogo Nubek pojechał na wakacje? Do babci. Zgadywam. Czy Nubek ma brata? Nie. Nie, jakim cudem? Co najbardziej lubi? Dirta. O trzy dirty. A za jaką zbrodnię był w sądzie? Za poderwanie Kati, za wsadzenie Wojana Paliona do więzienia, za szantaż? Za podrywanie Kati? To prawda, podrywał Kati. Wiem, Nubek miał dziewczynę? Prank? Prank był. Kogo najbardziej lubisz z Wojanowic? Oczywiście, że Wojana lubię najbardziej, ale tak na pół na pół, a z tego powodu, że Palion ma teraz jakby brodę, ma inny głos, a Katy to w ogóle nigdy nie lubiłam, a tak to to Wojana. trzydziesta. Ostatnia odpowiedź. Podoba Ci się quiz? Tak. O nie, jeszcze sobie przypomnij i będziesz już pamiętać i wiedzieć wszystko. I na tyle w dzisiejszym odcinku. I mam nadzieję, że dobijemy te trzydzieści subskrypcji już do, koń-, do gru-, do dwudziestego czwartego grudnia, bo wtedy jest akurat Wigilia, a tak poza tym to e, ten, jak to się nazywało, em, jak to było, zostawcie subskrypcję i piszcie, e, i piszcie mi w komentarzu, bo z tych komentarzy później będę robić różne rzeczy, to pa, w ogóle przepraszam, że dawno nie nagrywałam i tak dalej, ale po prostu nie miałam czasu jakoś i mi się nie chciało. <laughs> E, dalej to ten, mm, dalej jak to się nazywało, a poza tym mm, to ten, w Toca Boca na razie nie mogę grać, bo coś mi się zepsuł, yy, ten, bo coś nie mogę, nie to, że nie mogę nic kupić, ale jakby ja nie mogę nic ostatnio zrobić, więc ja kończę. Pa!